Składniki glukofinu i ich działanie. Chrom to pierwiastek niezbędny do prawidłowego funkcjonowania receptorów insulinowych, zmniejsza apetyt na słodycze, co sprzyja normalizacji glikemii. Jest jednym ze składników czynnika tolerancji glukozy, substancji wytwarzanej w wątrobie, która trafia do krwi w momencie wzrostu poziomu cukru. Właśnie z tego powodu chrom jest rekomendowany osobom chorującym na cukrzycę. Cynk pobudza pracę trzustki i zwiększa wydzielanie insuliny, usuwa nadmiar miedzi z organizmu, który często występuje u cukrzyków, uczestniczy w metabolizmie białka, tłuszczu i węglowodanów. Ekstrakt z liści morwy białej zawiera związek D N J, którego działanie polega na spowolnieniu rozkładu skrobi na cukry proste, co przyczynia się do obniżenia poposiłkowej hiperglikemii, oraz kwercetynę, która utrzymuje prawidłową gospodarkę węglowodanową i chroni komórki, błony komórkowe i D N A przed uszkodzeniami, co odgrywa ważną rolę w profilaktyce cukrzycy. Jest to doskonały środek przeciwcukrzycowy, zmniejsza wchłanianie cukrów do krwi i cholesterolu. Dzięki połączeniu tych trzech składników w idealnie dobranych dawkach udało nam się stworzyć preparat, który poprawia metabolizm cukrów, usprawnia pracę trzustki, a także likwiduje obrzęki i drętwienie kończyn. Glukofin trafia bezpośrednio w źródło problemu. To metoda, która w naturalny sposób stabilizuje przemianę węglowodanów i usprawnia pracę trzustki. Dzięki niej masz szansę utrzymać cukier na właściwym poziomie. Zamów teraz z linku w opisie.